Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać na temat problemów komunikacyjnych, tak, które powstały przy budowie nowego odcinka łączącego kierunek Kętrzyn z Gołdapią, tak, i brakiem dojazdu do części miasta. Chodzi tu głównie o hurtownię Majster.
Mhm. Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście tak się, tak wygląda, że w związku z przebudową drogi wojewódzkiej numer sześćset pięćdziesiąt będą w ślad za tym szły pewne niedogodności, które staramy się przewidzieć i wyjść im naprzeciw, żeby jak najbardziej zminimalizo- zminimalizować problemy komunikacyjne w Węgorzewie. Pozwoliłem sobie tutaj przygotować taką mapę, na której chciałem pokazać nowy przebieg komunikacyjny głównych dróg w Węgorzewie. I tak, kolorem niebieskim zaznaczona jest przebudowywana właśnie droga wojewódzka numer sześćset pięćdziesiąt, licząc na odcinku od Czerwonego Dworu, wjazd do Węgorzewa od Czerwonego Dworu, odcinek, który kończy się w rejonie Stokrotki przy skrzyżowaniu z ulicą Armii Krajowej. Dalszy odcinek ulicy Targowej już jest w tej chwili wykonany w kierunku Kętrzyna. Tam mamy nowe rondo. Natomiast jakby prawdziwa zmiana komunikacyjna, ta, która może część mieszkańców nawet zaskoczyć, wiąże się z aktualnie przebudowywanym tym odcinkiem. Inwestycja ma być zakończona z końcem czerwca tego roku i najbardziej istotna zmiana będzie polegała na tym, że ulica jedenastego listopada, która była dotychczasową ulicą wylotową w kierunku Gołdapi, zostanie odcięta dla ruchu samochodowego. Stanie się ulicą ślepą, mimo iż stary most, który tam występuje na rzece Węgorapie, on pozostanie, natomiast nie będzie już dopuszczony w tamtym miejscu ruch samochodowy, jedynie ruch pieszy i rowerowy. W związku z tym ruch samochodowy po nowej drodze sześćset pięćdziesiąt z kierunku Gołdapi będzie prowadził nowym przebiegiem przez dawne ogródki działkowe i dochodził do skrzyżowania przy, z ulicą Armii Krajowej. Jedyny zjazd, który jest przewidywany i spowoduje włączenie się wcześniej w istniejącą strukturę drogową przed skrzyżowaniem z ulicą Armii Krajowej, to jest przebudowywany zjazd do supermarketu Stokrotka, który tak naprawdę to jest skrócenie tej drogi do skrzyżowania około pięćdziesiąt tam do stu metrów.
I teraz patrząc na tą sytuację, mieszkańcy tej części miasta, czyli mieszkańcy ulicy jedenastego listopada, ulicy dawnej, dawnej ulicy Targowej, ulicy Prusa, po to, by wyjechać w kierunku na przykład Gołdapi, musieliby na dzisiaj w, w jakiś sposób dostać się do ulicy Armii Krajowej i skręcić w tą nową drogę wojewódzką, co spowoduje znaczne wzmożenie ruchu na przykład na ulicy Zamkowej, na odcinku od dawnej, od ulicy, nie dawnej, od ulicy Teatralnej do ulicy Prusa czy do ulicy Armii Krajowej.
Skrzyżowanie.
Aby temu zapobiec, Gmina Węgorzewo aktualnie doprojektowuje krótki fragment drogi dojazdowej, który by połączył zjazd do Stokrotki z końcówką ulicy Targo-, dawnej ulicy Targowej, która w obecnej sytuacji również staje się drogą ślepą i stanowi tak naprawdę jej końcówka dojazd do kompleksu garażowego i dojazd do hurtowni Majster. Mówiąc o problemach komunikacyjnych mieszkańców tej części miasta, należy również mówić o tych problemach, które dotkną bezpośrednio czy właścicieli tej hurtowni, czy korzystających z tych garaży. I teraz doraźna pomoc polega na zaprojektowaniu i wykonaniu tego krótkiego łącznika, czyli między końcówką ulicy Targowej a wjazdem do Stokrotki. To jest to, co widzi-, widzimy tutaj namalowane kolorem czerwonym. Aktualnie jesteśmy na etapie dokumentacji technicznej, która ma być gotowa z końcem czerwca i natychmiast po otrzymaniu niezbędnych pozwoleń będziemy ten odcinek w tym roku jeszcze realizować. Natomiast docelową komunikację, która by tutaj, myślę, że już w bardzo istotny sposób rozwiązała problem dostępu komunikacyjnego tej części miasta, będziemy rozwiązywać poprzez wybudowanie łącznika między nową drogą wojewódzką przebiegającą przez działki, a skrzyżowaniem z ulicą Targową i z ulicą Prusa. W ramach inwestycji wojewódzkiej wybudowany jest taki coś w rodzaju sięgacza w to miejsce i, na, i rolą gminy Węgorzewo będzie doprojektowanie tego fragmentu aż do skrzyżowania z ulicą Prusa i Targową, a następnie wybudowanie tego krótkiego odcinka. Jeśli chodzi o sprawy związane z dokumentacją techniczną, planujemy to zrobić jeszcze w tym roku, natomiast samą inwestycję będziemy realizować już w roku przyszłym. I to powinno jakby rozwiązać docelowo sprawy problemów komunikacyjnych na tym terenie. Warto jeszcze dodać, że cały czas czynimy starania o wybudowanie, o wybudowanie przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad ronda na skrzyżowaniu ulicy Targowej z ulicą Armii Krajowej. Szczególnie w tej sytuacji, kiedy ta inwestycja już jest w zasadzie, ma się ku końcowi, widać, jak tego ronda w tamtym miejscu brakuje.
A są, jakie szanse są tak na te rondo?
To znaczy, mam nadzieję, że uda się doprowadzić do tego, żeby to rondo powstało w tym roku, natomiast no, o szansach nie chcę, nie chcę w tej chwili zbyt wiele mówić.
Czy to jest, to jest droga krajowa, tak?
To jest droga krajowa i ja czynię starania, spotykam się z władzami, z zarządcami tej drogi na różnych szczeblach po to, żeby wykazać, że to rondo w tym miejscu jest niezbędne.
Czy
Tym bardziej, że możemy się liczyć ze wzmożonym ruchem w tej chwili samochodów ciężarowych z kierunku Gołdapi, z uwagi na to, że nowe mosty, które powstały na trasie numer sześćset pięćdziesiąt, mianowicie ten nowy most obok tego starego w tym miejscu i przebudowany w ubiegłym roku most koło mleczarni, mają podniesioną nośność, co spowoduje, że ruch ciężki samochodowy będzie korzystał właśnie z tej drogi jako najbliższej, biegnącej od przejścia granicznego w Gołdapi, tutaj w kierunku zachodniej Polski. Jest to taki korytarz północny w naszym województwie. W związku z tym ten wzmożony ruch spowoduje, że na tym skrzyżowaniu będzie, może dochodzić do zdarzeń drogowych.
no, w tej chwili dość już jest niebezpiecznie, tak?
Już w tej chwili jest bardzo niebezpiecznie, prawda, ale może być jeszcze bardziej, więc na tych spotkaniach cały czas poruszam ten temat i nie chciałbym, żeby decyzje musiały zapadać dopiero wtedy, jak będzie za późno, czyli jeżeli tych zdarzeń drogowych czy jakichś wypadków będzie tyle, że wtedy ktoś dopiero będzie taką decyzję podejmował. Chciałbym, żeby to wszystko uprzedzić, zanim do takich sytuacji dojdzie. Chciałbym również tutaj powiedzieć o pewnej niedogodności, która będzie miała miejsce w czerwcu również na drodze krajowej na odcinku Od ulicy Kraszewskiego do, do skrzyżowania z ulicą Teatralną. Jest to ten odci- jedyny odcinek, który pozostał jeszcze na drodze krajowej ze starą nawierzchnią i mam tutaj...
To całe skrzyżowanie, tak, to, to jest przy Kaprysie, tak, to jest tak zwane.
To jest odcinek, tak, i ten przy Kaprysie, ale aż tam do, do ulicy, od ulicy Teatralnej do ulicy Kraszewskiego. Cały ten odcinek będzie, uzyska nową nakładkę asfaltową. No i tutaj trzeba się liczyć z pewnymi niedogodnościami w okresie przynajmniej tygodnia, dwóch. Będzie wprowadzony ruch wahadłowy. Te roboty są prawdopodobnie przewidziane na czerwiec tego roku, więc nałożą się również z robotami na drodze wojewódzkiej. No i niestety też nakładają się na roboty przy ulicy Pionierów, więc no będziemy mieli dosyć cięż, ciężki sezon, jeśli chodzi o potencjalne <laughs> zakorkowanie miasta.
Niezły korek.
No ale trzeba wyjść z założenia, że żeby było lepiej, no to niestety musimy też przeżyć chociaż przez chwilę i trudniejsze chwile. Efekt końcowy powinien być naprawdę zadowalający.
A co z tym planem, no takim dłuższym, tak, czyli tej, tej obwodnicy Łąkowa, to co rozmawialiśmy, tak, z tym.
Mhm, mhm. Tak, ten, tak jak wcześniej wspomniałem, ten element wprowadzający ruch z miasta na nową drogę wojewódzką, tutaj na skrzyżowaniu z ulicą Prusa, jest jakby zaczątkiem czegoś, co kiedyś nazwa- nazywaliśmy małą obwodnicą miasta, a przebiegało wzdłuż, przebiegało to wzdłuż ulicy Teatralnej, Kraszewskiego i Łąkowej, aż do ulicy Wojska Polskiego. Kiedyś wspólnie z powiatem węgorzewskim zastanawialiśmy się nad realizacją tej inwestycji, natomiast no, było to kilka lat temu i niestety brak możliwości pozyskania zewnętrznych środków jakby spowodował, że, że nie, nie mogliśmy tego zrealizować. Ta inwestycja kilka lat temu kosztowała, była szacowana na około trzynaście czternaście milionów złotych. Natomiast myślę, że w kontekście i tak zwiększonego ruchu samochodowego, no, który wynika po prostu z tego, że dzisiaj samochód jest coraz bardziej dostępną rzeczą dla każdego z mieszkańców i są rodziny, które, dla których standardem jest, że mają dwa, nawet trzy samochody. Więc Na pewno Węgorzewa, Węgorzewo wymaga jakiegoś alternatywnego przejazdu, rozwiązania przez, przez Węgorapę. Rozwiązanie przez ulicę Łąkową jest o tyle dobre, że w ciągu ulicy Łąkowej jest most, który spełnia wszelkie wymogi obciążeniowe i tamtędy byłaby taka prawdziwa druga, druga obwodnica. Z tym, że nie chciałbym używać słowa obwodnica, bo to od razu kojarzy się z ruchem ciężkich pojazdów. Tam również, przypomnę, są takie odcinki, gdzie nie da się wykonać szerokiej drogi. Byłaby to obwodnica bardziej skierowana dla, dla mieszkańców Węgorzewa, dla, dla tego lżejszego ruchu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.